Dzisiaj świąteczny, króciutki, prościutki filmik dla tych, którzy lubią klimaty glamour. Bombeczki takie proste, że aż głupio film robić, bo wystarczy mieć taką piękną farbę, mikrokulki i pastę. Praca dosłownie na godzinę, chyba że ktoś będzie chciał ozdabiać etapami. Całą pracę za mnie wykonały farby, po prostu piękne. Nie wiem, kiedy to obejrzycie, ale u mnie jest październik 2016 i to jest absolutna nowość. Piękne, metaliczne w cudownych kolorach. Paleta kolorów jest oczywiście szersza, ale ja wybrałam dla Was takie kolory troszkę nieoczywiste, bo złoty czy srebrny także występują. Mięciutki syntetyczny pędzel i wystarczy pomalować tylko raz. Za pierwszym razem nabrałam za dużo farby i wyszły mi lekkie mazy. Jak widać przy tej farbie cieni znaczy lepiej. Pomalowane i zostawione do wysuszenia. Schną szybko, mniej więcej pół godziny. Do szczęścia potrzebna jest jeszcze pasta żelowa i mikrokulki. Ja wybrałam srebrne. Zamiast pasty żelowej można zastosować konturówkę, ale ta pasta po wyschnięciu jest całkowicie niewidoczna. Chciałam mikrokulkami pokryć większą powierzchnię, więc użyłam pędzelka. Wszystkie inne zawijasy polecą już z aplikatora. Miejsca pomalowane pastą po prostu posypuję obficie mikrokulkami. Wszystkie kulki zbieram do pudełeczka, następnie sypię je z powrotem do pojemniczka. Pokrycie całej powierzchni mikrokulkami nie ma sensu, więc teraz przejdę do zawijasów. Ta pasta jest bardzo prosta w obsłudze, po prostu wyciskamy. Nie spływa, wszystko się do niej świetnie przykleja, a po wyschnięciu jest przeźroczysta i błyszcząca. Posypuję, zostawiam do wyschnięcia i właściwie bombka gotowa. Proste do bólu, a efekt myślę, że całkiem interesujący. I w ten sam sposób wszystkie trzy bombeczki przerobiłam. Pasta żelowa występuje w aplikatorze, ale jeżeli się skończy, warto ją dokupić w słoiczku i po prostu uzupełnić aplikator. Wychodzi znacznie taniej. Te bombeczki mają złotą zawieszkę, która bardzo nie pasuje w tej chwili do mikrokulek. Moja estetyka tego nie wytrzymała i przemalowałam je na srebrno. I to już koniec filmu, po prostu niecałe 3 minutki. Na ozdobienie serduszek zużyłam 2/3 pojemniczka mikrokulek. A z bliska bombeczki prezentują się tak. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do naszego sklepu oraz na inspirello.pl.